Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku zbieracza, rozbieracza Jacka Recyklera. Ostatnio bardziej zbieracza niż rozbieracza, ale cóż, lubię jeździć po złomowiskach, lubię wyszukiwać jakieś ciekawostki, więc to robię, to bardzo lubię, to mnie cieszy. Dzisiaj też byłem na złomowisku, jak zwykle jestem zadowolony. Fantów nie ma za wiele, ale są takie, których jeszcze u mnie nie widzieliście. Z pewnością część z Was wie, jak te rzeczy się nazywają, do czego służą. Część może nie, ale pokażę Wam wszystko tak, jak obiecywałem. Jak jeżdżę na złomowisko, pokazuję wszystko. Ale przejdźmy najpierw do tego wczorajszego motorka. Oczywiście zgadza się, jest to stojak na butelkę, na flaszkę, na winko. Coś takiego widać, Lala próbowała i już leży, także nie pijemy alkoholu, nie reklamujemy, broń Boże. Motorek jest na zbyciu, gdyby ktoś się pytał, ja go nie potrzebuję, nie chcę, nie moja dziedzina. Dla mnie bardziej starości, ciekawostki. Dobra, przejdźmy do podsumowania dzisiejszych pierdół, bo się Jacek rozgada i tak przeleci cały odcinek. Oczywiście wpadł scyzoryk, jest cały, działający, troszkę do oczyszczenia z rdzy, psiknąć WD i na grzyby będzie jak znalazł. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że ja już ich mam sporo. Zawsze zabieram, trafiają do pojemniczka, na grzybach, na rybach. Przydatna rzecz, w szczególności na grzybach, nie? Na grzyby bez nożyka trochę słabo. Wpadł kolejny, jak ja to mówię, angielski młotek. Jest sygnatura najprawdopodobniej 800 gram. A zobaczymy z ciekawości. Widzę kątem oka wagę na grillu. No tak, jest to 800 gram. Także młotek, jak ja to właśnie mówię, angielski 800 gram. Wiem, kto się po niego odezwie. Kto pierwszy, ten lepszy, jak to u mnie w życiu bywa. Taką maszynerię sobie wziąłem. W zasadzie nie wiem po co, ale coś mi tam mówiło do ucha: Jacek, weź, Jacek, weź. No to co, wziąłem. Stary wulkanizator. Nie wiem, czy jest sprawny. W zasadzie nie musi być sprawny. Może posłużyć jako prasa, ścisk.
Taka ciekawostka. Mam dziś kabel, bo tu pasuje kabel od Prodiża, ale z kablami od Prodiża to są niemiłe wspomnienia. Ci, co testowali, to wiedzą, o czym mówię. Nieraz się w piernicz dostało, ale takie były czasy. Bardzo dobre czasy. Tu w zasadzie nie ma co się popsuć. Spirala, jak się nie mylę, powinna być ceramiczna. Także co tam się może popsuć? Sprawdzę go sobie, ale on raczej posłuży jako ścisk. Wziąłem też sobie kwietnik. Stojak na doniczkę w zasadzie. Duży. Taki malowany jakby na złoto. Listki kute. Także są też sprawy, jak ja to nazywam, ogrodnicze. Zebrałem, bo to szkoda było zostawić, a wiem, że się sprzeda na 100%. Podejrzewam, że wiem nawet komu, dla kogo jest wzięty. Ale teraz przejdźmy według mnie do najlepszego z dnia dzisiejszego. A są to słupołazy, drzewołazy, jak zwał, tak zwał, służyły do wchodzenia wspinaczki na stare drewniane słupy elektryczne, telegraficzne, energetyczne lub na drzewa. Nie wiem, czy takie produkują jeszcze, nie wiem, czy w ogóle są w użytku. Tych raczej żaden BHP-owiec by nie dopuścił do użytku. To jest w zasadzie trzecia para, jaką znalazłem, jaką wytachałem ze złomu. Oczywiście mają swój nowy dom. Teraz jak żona do mnie powie, żebym spieprzał na drzewo, to będę miał w czym, nie? No. To czasy na pewno PRL. Także mogłyby w zasadzie już trafić do jakiegoś skanseniku, jakiegoś małego muzeum energetyki, elektryki. Ach, zresztą jak zwał, tak zwał. Także odcinek złomowy jest. Byłem na złomowisku. Jestem zadowolony. Jacek jest zawsze zadowolony. Mało fantów, ale ciekawostki są. Także jeśli się podobało, zapraszam do łapkowania, do subskrybowania. Jutro sobota. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Trzymajcie się.